Od razu myślisz, że to coś złego. Kaczy chód jest fajny.
Dobra, ścigajmy się!
Miał być wyścig, nie bieg.
Ups! Chybiłem!
Maniek, może mi łaskawie powiesz, co ty wyprawiasz?
Zbieram kasę. Chyba to nie problem.
Przykro mi. To same rupiecie. Dam ci dolca za kiciusia. Ale jeśli dołożysz do niego sowę, dostaniesz sporo pieniędzy. Te maskotki tworzą piękny komplet, jak bliźniaki.
Super! Przyniosę tę sowę. No dobra. Gdzie jest ta głupia sowa?
Hej! Przestań! Co ty wyprawiasz? Jaka sowa?
Była z nim w komplecie. Dostaliśmy w prezencie.
O, nic nie pamiętasz?
Nie.
Wynocha! Wyjdź!
Co? Wyświadczam ci przysługę, mamo. Wyrzucam graty.
Ja je traktuję jak rodzinne skarby, Maniek.
Hej! Dlaczego Majcioch tak ryczał za tą głupią sową?
Majcioch uwielbiał tę maskotkę. Au! A ty jej nie znosiłeś. A kiedy w końcu zginęła, opowiedziałeś mamie jakieś głupie kłamstwa.
Strata tej sowy spowodowała u Lucjanka uraz. Umiał już prawie mówić i nagle zamilkł.
Ale co ja właściwie mu zrobiłem, mamo?
Bardzo go wtedy skrzywdziłeś, Maniek. Strasznie płakał.
Co ty chcesz zrobić?
Byłem takim złym, złym bratem. Chcę ci pomóc odszukać tę sowę i wszystko naprawić.
Czy przywoływanie moich najstraszliwszych wspomnień z dzieciństwa to jest twój sposób na przeprosiny?
Czuję się okropnie.
Serio?
Mhm. Mama przypomniała mi ten wypadek. Ta fałszywa sowa doprowadzi nas do prawdziwej.
Jak?
Gdzie sowa? Nie ma. Jeszcze raz! Tata mi o tym przypomniał.
Ale tego zupełnie sobie nie przypominam. Dlaczego włożyłeś mi do majtek wielki kawałek metalu?
Dowiesz się.
Gdybym zgubił swoją sowę na złomowisku, już dawno by się znalazł!
Tak, wiem. <laughs>
To było trudne, Tonciu. Ale ja naprawdę uważam, że Maniek robi to w dobrej wierze.
Jesteś pewien, że jak zwykle nie zabawię się twoim kosztem?
Skąd? Na pewno. Mam też i miłe wspomnienia. Spójrz na to zdjęcie.
Maniek wyrywa ci włosy.
Nie, zobacz. Uśmiecham się i widzisz, mam swoją maskotkę.
Chcesz maskotkę? Podejdź bliżej.
Gdzie jest maskotka Lucusia? Hm?
Zła sowa ją porwała. Poleciała wysoko do nieba.
Znowu kłamiesz, Maniek Cramp. Kłamiesz! Kłamiesz! Kłamiesz!
Byłem niewinny! Niewinny! Bo jestem grzecznym chłopcem! Znasz się na prawach przyrody. Gdzie żyją sowy?
To zależy, są różne gatunki.
Doskonale wiesz, o których mówię. O tych wielkich.
Ach, wiedziałem, że któregoś dnia wszystko się wyda. Trenowaliśmy ją, żeby przynosiła nam różne rzeczy. Spinki do mankietów albo sznurowadła, ale ona przynosiła tylko te śmieci. Na przykład grzebień w kształcie konia.
Super! Dobra, zrobimy tak. Ty mi oddasz te skarby, złom, a ja nie zdradzę cię przed ludzkiem.
Zgoda, ale jak to zrobimy? Mój tata próbował oddać Lucjankowi jego maskotkę, ale Pucia nie pozwoliła nic sobie odebrać.
<laughs> Taka jest natura. Sowy lubią myszy. Będziesz przynętą.
No udawaj, mysz! Popiszcz trochę!
Pi, pi, pi. Au! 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 O!
Cicho!
Czekaj, Maniek, co tam znowu targasz? Och, Maniuś, to zabawka Lucjanka. Och, mój mały bohater.
I nie bacząc na grożące mu niebezpieczeństwa, mój kochany brat Maniek nie zważał na własne rany, żeby przywrócić mi spokój. Dziękuję, Maniek. Dzięki.
Mogę już iść? Te rzeczy są warte o wiele więcej niż stara popsuta zabawka. A! Wiem, że jesteś mi wdzięczny. Idź sobie.
Przyniosłem ci pyszny tort. Sam go upiekłem.
O!
Cześć, Tonciu. W uchu masz chyba kawałek tortu, który upiekłem.
Nie mów.
Trudno uwierzyć, że Maniek tak się zmienił. Starał się naprawić wszystkie swoje grzechy. Odszukał maskotkę i podzielił się tortem z moim przyjacielem.
Więc podejrzewam, że nie potrzebujesz już tej starej sowy. Mogę ją wziąć?
Skąd? Ta maskotka to symbol miłości Mańka. Mam nadzieję, że teraz spędzę więcej czasu z bratem. Napisałem dla niego poemat. Chyba trafisz sam do wyjścia.
Jasne, trafię.
Zaczekaj tu, dopóki nie wrócę.
Nigdzie nie idę.
Maniek? Czy to ty? Pożyczę ci tę sowę. Wystarczy poprosić.
Już im tłumaczyłem. Sowa to ukradła, a potem oddała. To wszystko moje.
I moje! To mój kowbojski grzebień! Myślałem, że straciłem go bezpowrotnie.
To moja lśniąca poducha.
Proszę, czy te kosztowności to państwa własność?
Pewnie, że tak. Ten kamyk pasuje idealnie.
Zatem te rzeczy nie zostały skradzione?
W żadnym razie.
Skąd?
Dziękujemy, panie władzo, dobranoc. Jedną chwilkę, młodzieńcze.
Chyba o czymś zapomnieliśmy. Nie zważając na swoją reputację, Maniek przetrząsnął całą okolicę w poszukiwaniu rodzinnych skarbów. Nie wspominając o innych kosztownościach, które zgodnie z prawem wykopał spod ziemi.
Dzięki, braciszku.
Dziękuję, Maniuś.
Kochany chłopiec!